Hejo. Dzisiaj mam do pokazania proces rysowania. Zapomniałam nagrać przed dodaniem kolorów, więc mam tutaj proces cieniowania, więc mam nadzieję, że to wystarczająco ciekawe. Robiłam kiedyś pracę, gdzie moje postacie spadały w jakąś otchłań, także postanowiłam to zrobić ponownie. Bawiłam się też kolorystyką w czasie tworzenia tej pracy. Chciałam zrobić tej pracy taki duszący klimat, nie mam pojęcia, czy się udało, także ocenę pozostawiam wam. W drugim rysku akurat pamiętałam, żeby włączyć nagrywanie przy robieniu szkicu. Miałam trochę problem z tym, żeby dobrze narysować buzię, tak żeby nie skrzywić Flintowi twarzy. W tej pracy miałam akurat dość standardowe podejście do rysowania, żeby sprawdzić, który sposób doboru kolorów daje lepszy efekt. Sprawdźmy, jak prezentują się gotowe ilustracje. Jeśli podobają Wam się takie filmy, zasubskrybujcie, żeby niczego nie przegapić.